Dzień dobry, jest czwartek, ósmego sierpnia, godzina trzynasta dwadzieścia czasu Londyn, czyli czternasta dwadzieścia czasu Polska. Temperatura na dworze około dwadzieścia stopni, troszkę wieje, niebo zachmurzone, no i mrzawki. O czym chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć o tym, jak mnie zachwycili Anglicy, że roztętegowali system. Od tam powiedzmy, że około tygodnia w Wielkiej Brytanii są zamieszki na ulicach wywołane ohydną zbrodnią, w której zginęły trzy dziewczynki i pozostałych siedem osób zostało ciężko ranionych przez nożownika małomlecznego koloru. <clears throat> Ludzie się zbuntowali, no i wyszli na ulicę, żądając bezpieczeństwa dla siebie, dla swoich rodzin, jakiejś konkretnej polityki antyimigracyjnej od rządu. No to, co się działo pod skórą przez wiele, wiele lat, w końcu wyszło na wierzch, no i, no i się zaczęło. No oczywiście muzułmanie też nie zostali bierni, powołali swoje bojówki, taką grupę ochrony islamu. A oczywiście antyprotesty też się jakieś pojawiły, czyli powiedzmy, że antyfaszyści, antyrasiści, jakieś antify i inne tęczowe takie ustrojstwa. Ogólna medialna taka nagonka, oczywiście na przekaz z oficjalnych mediów i od premiera rządu nowego, który właściwie urzęduje, premier urzęduje od około dwóch tygodni i już zdążył sobie z, nastawić połowę społeczeństwa przeciwko sobie. Ponad połowę społeczeństwa brytyjskiego przeciwko sobie. E, więc premier skrajnie lewicowego, marksistowskiego rządu zapowiedział ostrą odpowiedź na te wszystkie zamieszki, przyspieszone tryby sądzenia, wyłapywania i tak dalej, w ciągu dwudziestu czterech godzin wyroki, no i przykładne, mm, przykładne wyroki, przykładne, przykładne ukaranie osób winnych tych zamieszek, no i podawanie do szeroko publicznej wiadom-, szeroko do publicznej wiadomości, jakie wyroki zostały zasądzone, po to, żeby zniechęcić wszystkich innych. No oczywiście tak jak te premier, tak i mass media e, lansują tezę, że to wszystko są e, protesty zorganizowane, czy nie, nie protesty, to są rozróby zorganizowane przez skrajną prawicę, faszystów, nacjonalistów, e, a antysemitów i czego tam <laughs> jeszcze sobie kto zażyczy, po to, żeby zdestabilizować i skłócić kraj ze sobą i tak dalej, i tak dalej, takie tego typu brednie.
Ale do, o, do czego zmierzam i o co mi najbardziej chodzi? E, na wczoraj, czyli środę, zostały zapowiedziane masowe protesty. W stu różnych miejscach miały się odbyć, tak jak to przekazywały media masowe głównego ścieku, miały się odbyć wielkie protesty. Skrajnie lewicowy rząd i skrajnie lewicowe media na to się oczywiście przygotowywały. Policja, jakieś tam takie, żeby temu przeciwdziałać, takie zmasowane, skomasowane działania przeciwko, przeciwko protestom, wyłapywać, zamykać, ganiać i tak dalej, i tak dalej. Efekt był taki, że z tych stu protestów nie było ani jednego wczoraj. Po ulicach ganiały tylko bojówki muzułmańskie, które nie bardzo wiedziały, co ze sobą zrobić. Jakieś pojawiły się takie pseudomanifestacje antyrasistowskie, antyfaszystowskie, jakichś dziwacznych lewaków. W Bristolu pojawiła się manifestacja, antymanifestacja, nie wiem dlaczego, jak antymanifestacja Mantify, nie wiem dlaczego to się nazywa antymanifestacja Manify, czyli jak ktoś manifestuje, że chce być bezpieczny w kraju, to jest manifestacja, a jak ktoś manifestuje, że chce tu ściągać imigrantów i, i jakieś tęczowe bzdury czynić, to jest wtedy antymanifestacja. To w ogóle jakiś jest koszmar, <laughs> jakaś bzdura totalna. W jednym miejscu, tylko w Brighton bodajże, tam paru Brytyjczyków wyszło z pubu, ale stwierdzili, że na mieście i tak jest zadyma, więc wrócili do pubu i odpuścili sobie cokolwiek. Zachwyciło mnie to, że cała ta masowa nagonka mediów głównego ścieku, nagonka tego lewackiego premiera, skrajnie lewackiego premiera na, na, na ludzi, na Brytyjczyków, którzy właściwie chcą bronić swoich praw, nic więcej. No, ta narracja się zupełnie nie udała, bo nikt nie wyszedł, nikt nie protestował, protestowali tylko lewacy, właściwie protestowali. Chodzili po ulicach lewacy, łącznie z tymi, tak jak powiedziałem, bojówkami muzułmańskimi. I myślę, że takich rzeczy powinniśmy się uczyć. W momencie, kiedy do, doszłoby do w sumie bardzo nierównej walki między normalnymi ludźmi, którzy protestują, bo chcą normalnie żyć, a takimi skrajnie lewackimi rządami, skrajnie lewackimi mediami, które próbują wrzucić komuś jakąś chorą i koślawą, nieprawdziwą narrację i ideologię, To nagle nie ma tego zderzenia. Chodzi mi, że to yy, yy, walka tak, tych normalnych ludzi z tym, z tym obrzydliwym systemem jest bardzo nierówna, bo yy, to było widać od początku, że policja karze tych protestujących, którzy walczą o swoje prawa, ale w, w zasadzie muzułmanie, te, te bojówki muzułmańskie, które latają z bronią, z pałkami, to policja właściwie ich nie rusza. Wręcz nawet media masowego ścieku tłumaczyły, że to, to jest tylko sprowokowane przez to, że skrajna prawica zmusiła ich do obrony swoich meczetów. No, no takie bzdury. Więc myślę, że, że dobrze jest wyciągnąć z tego jakąś naukę. Ja nie wiem, czy te zapowiadane sto protestów w różnych miastach, w różnych miejscach, czy faktycznie były zapowiadane przez ludzi, którzy chcieli to, to, to zorganizować i potem zrezygnowali po to, żeby, żeby wpuścić w kanał e, tych wszystkich lewaków. Czy być może to była jakaś estymacja policji, że tak będzie i policja przekazała to mediom i, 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 i tak to poszło w świat. Niemniej jednak podoba mi się, że obecnie panujący kompletnie nie wiedzieli, co z tym zrobić i jak to potem tłumaczyć, no bo cała narracja uległa w gruzach, wysypała się. I tyle. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło.